No i jesteśmy w ekspresie po raz kolejny. Jak widzicie, kable mam tu takie porozrywane, te kostki w cały świat, więc będziemy tu kombinować sobie, co tu zrobić, jak to podłączyć. Zakupiłem sobie takie jakieś radio z tych tańszych, ale już ma Bluetootha i USB. Także i w zestawie oczywiście też były takie kostki. Jak widzicie, ta kostka trochę się różni od tej ilością przewodów. Tu jest jeszcze pomarańczowy przewód dodatkowy, ale zaraz dojdziemy do wszystkiego. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak w tych starszych autach, w tych nowszych, też również podpiąć radio, z tym, że w tych nowszych nie ma, nie zawsze są takie kostki ISO, prawda? Mogą się trafić, więc czasem lepiej, taniej, szybciej opłaca się zamiast zarabiać ISO, ciąć tamtą kostkę, która jest ta fabryczna w tym samochodzie, bo może się różnić od tej ISO takiej, bo ma na przykład radio fabryczne. Może taniej jest po prostu tylko kupić już gotową przelotkę, przejściówkę, jak to nazwać chce, także może sobie to tak nazwać. Ogólnie zasada jest bardzo prosta, po prostu wybieramy sobie model samochodu, który mamy, czy tego starego radia, idziemy do odpowiedniego sklepu i tam wyszukujemy kostki, żeby nam pasowała do tego nowego radia i przelotka jest. Ale jeżeli nie mamy takiej sytuacji, to ja tu Wam zaprezentuję, jak dojść do tego, który przewód gdzie podpiąć i co zrobić, żeby było tak albo żeby było tak. Zapraszam do oglądania. Jeszcze dopowiem, w zależności od modelu radia, my tu mamy kluczyki takie do wyciągnięcia, bo tu jeszcze jest dodatkowo taka kieszeń, zobaczcie, która to wszystko trzyma. My na samym końcu będziemy ją montować, zaprezentuję, jak to wszystko się robi, a po prostu, żeby wyjąć stare radio, po prostu w zależności od tego, jakie radio jest, może być podwójny bolec, mogą być 4 kluczyki, mogą być 2, mogą być trochę inne, także wszystko jest uzależnione od tego, co mamy w danej sytuacji, prawda? Więc bierzemy się za robotę i ja Wam już zaczynam tłumaczyć, co, gdzie, jak i dlaczego. Ok, więc mamy tu tą kostkę zasilającą. A może zaczniemy od tej głośnikowej. Jak widzicie, tu są akurat 4 pary przewodów, więc można się domyślić, że to jak mamy 4 głośniki, to może być stosowane do przesyłu tego sygnału dźwiękowego, czyli mamy Środkowe. Mamy przednie. O ile dobrze kojarzę, ten jest lewy, ten jest prawy, ten jest z kolei prawy tył, a ten jest prawy, lewy, przepraszam, lewy tył. Także my tych głośników nie mamy, bo tu akurat no, nie mamy nic z tyłu, więc możemy je użyć na przykład, jeżeli będziemy mieli jakiś dopałkę, niedopałkę, jakiś wzmacniacz. Oczywiście też można stosować te wejścia tu. Jak widzicie, to chińskie radio, no to już, znaczy chińskie. Zaraz zobaczymy, czy to chińskie jest. Producent Made in PRC, tak jest. Czyli tu już to radio ma pokrzywione te elementy mocujące. Nie wiem, czy to było w transporcie, czy po prostu przy montażu tak poszło. Jednak one, te radia tanie, one są puste w środku, nie mają tam jakichś, nie wiem, takich rzeczy, jak były dawniej. Zresztą teraz to wszystko elektroniką się załatwia. Nie trzeba jakichś wzmacniaczy, przedwzmacniacz, znaczy no, trzeba, no tylko że zupełnie inaczej to wszystko działa. No ale dobra, zresztą te radia są stosunkowo lżejsze w porównaniu do tych starych. Więc tu mamy te kanały głośnikowe. Ja je tu zaraz będę poprawiał, żeby tu też nie pomylić się, bo równie dobrze możemy po prostu wziąć, jak już są tak podpięte, to możemy ściągnąć osłonę z głośnika i sobie przeszczelić za pomocą tutaj brzęczyka, czy który jest który, prawda, żeby mieć tą pewność, ale powiedzmy, że my ufamy, że to było dobrze podpięte wcześniej i tego nie robimy. Więc tak jak mówiłem, ta kostka, znaczy ten przewód jeden jest od podświetlenia. To podświetlenie będziemy mogli podpiąć ewentualnie tu pod zegarek, bo tu też mam po prostu po włączeniu świateł, o nawet niepotrzebnie tutaj, po włączeniu świateł mam podświetlenie zegarka i lub podświetlenie też tu na przykład w okolicy mam zapalniczki lub do przycisków tu też chyba jest jakieś podświetlenie. Także można sobie tu skądś to pociągnąć i w momencie, kiedy to podświetlenie się włącza, wykrywa, że jest noc, radio dostaje sygnał, że jest noc i wtedy ono się ściemnia. Tak jak w co niektórych egzemplarzach jest. My w tym radiu akurat nie potrzebujemy tego, więc zastosujemy sobie tą kostkę, którą dorzucili do zestawu. Więc podpinamy. Co tu podpinamy? Tu wychodzi zasilanie do anteny, więc gdzieś tu pewnie jest też przewód doprowadzony.
Ciężko mi powiedzieć, jest wiązka przygotowana, ale gdzie to idzie? Nie wiem, ale możliwe, że tu jest jakiś wbudowany też zasilacz przy antenie, choć czasem jest, czasem nie mają. Zresztą zaraz zerknę na antenkę. Nie wiem. Nie wiem, czy ona ma wzmacniacz, czy nie wzmacniacz. My sobie tu podepniemy wzmacniacz. Taki oto zakupiłem, bo czasem te antenki jak są, wyglądają takie jakby owinięte przewodem, to one zazwyczaj mają swój wzmacniacz zbudowany. I jak ten wzmacniacz wygląda po prostu. Jest gniazdo, czyli gniazdo do podpięcia anteny. My tu wpinamy sobie troszkę, no nie wiem, tu czy na trytytkę jakoś złapać można, czy coś. My poizolujemy to na przykład sobie taśmą izolacyjną, żeby nam się to trzymało i też nam przez przypadek gdzieś tam nie zwarło, jak będzie pod spodem, pod radiem schowane w tej zabudowie całej. Więc mamy tu już jeden element zrobiony. A wiem, że radio tu słabo odbiera, więc dlatego zdecydowałem się na wzmacniacz. Ok, dobra. I teraz tak, połączymy teraz te wszystkie niebieskie przewodziki. Połączymy ze sobą i oczywiście jeszcze termokurczkę. Kawałek termokurczki gdzieś tu założymy. No i teraz mamy, zostaje nam podpięcie zasilania. Gdzieś tu miałem próbnik. I teraz analizujemy, który przewód jest plusowy. Zazwyczaj plusowy jest czerwony, stały, więc nam tu powinno się zaświecić. Ja masę wziąłem z zapalniczki, która tu jest wyżej. Złapałem tylko po prostu do obudowy. Można z drzwi. No po prostu można sobie poszukać gdzieś masę jakiegoś metalowego gotowego. I zobaczcie, a jak po zapłonie przekręcę, to o. Czyli żółty jest po zapłonie. A teraz najlepsze w tych wszystkich radiach jest, bo dawniej, no w tych poprzednich radiach rzeczywiście tak było, że żółty był po zapłonie i wszystkie radia tak miały. A tu zobaczcie sobie na tej instrukcji całej, więc będziemy musieli podpiąć sobie inaczej. Na tej instrukcji mamy żółty jest po B+, 10 do 13,8 V. I teraz sprawdzamy sobie, to jest czwarty kostka B, czwarty kostka B, czyli to jest żółty. Czyli rzeczywiście ten żółty jest nam stały zasilanie. Jest dla nas stałym zasilaniem.
A czerwony, zobaczcie sobie, według tego schematu jest czerwony, czyli no stacyjka. Po stacyjce jest czerwony, siódmy i siódmy jest tu koło piątki antenowej. Tak, tak. O, zobaczcie, czyli to jest czerwony. Czyli tu będziemy musieli odwrócić sobie kolory w przypadku, gdy ja będę chciał, żeby mi się radio włączało po prostu ze stacyjką, a wyłączało po prostu, jeżeli kluczyk przekręcę, to mi się radio wyłącza. Jeżeli chcę, żeby radio grało cały czas, to muszę po prostu wziąć i te dwa przewody podpiąć tu do czerwonego, żeby stale miały zasilanie. Jeżeli chcę podpiąć tylko tak, żeby działało, to w starszych radiach no musicie patrzeć na te schematy, które na radiu jest napisane. W starszych radiach, zresztą nie wiem, czy ta kostka jest, a nie, ta kostka też jest żółta. Widzicie, też ma żółty ten przewód. W starszych radiach jest odwrotnie właśnie, że czerwony był stałe zasilanie, żółty był zasilanie po stacyjce. No ale my nie będziemy tu już się roztrząsać nad tym bardziej. Po prostu bierzemy, przygotowywujemy i czerwony z żółtym, czyli tu jednak musimy odwrócić, bo nam nie będzie trzymało pamięci. No i został nam jeszcze czarny przewód, który jest przewodem masowym, więc tu jest akurat najmniejszy problem. Chociaż też warto sprawdzić, bo co niekiedy może się okazać, że jednak jest coś pokopane. Dlatego mówię, trzeba sprawdzać te schematy, które tam są rozpisane. Takim to sposobem mamy wszystko podpięte. Tu musiałem podizolować trochę jeszcze ten przewód, bo chciałem go oderwać tak, żeby mi odszedł tu zasilający, żeby było trochę więcej miejsca. No ale się nie udało. Więc teraz wszystkie te przewody mniej więcej tam upychamy, wpychamy. One są przygotowane. Także jak widzieliście, wszędzie trzeba patrzeć na schemat, bo tak jak mówiłem, w zależności od radia może być różnica w połączeniu. W połączeniu głównie na tej kostce i po prostu może nam nie trzymać pamięci. Będziecie zdziwieni, że na przykład zaprogramowaliście sobie wszystkie tam jakieś parametry różne związane z radiem, a tu nagle się okazuje, że nie trzyma tych ustawień. Więc zobaczcie, tu jest kluczyk taki jeszcze, żeby tą osłonę ściągnąć. Trzeba tu się dostać, ja nie będę tego wyrywał, bo na razie szkoda, tylko po prostu wezmę sobie, o, bo to o to chodzi, że ten kluczyk wchodzi, podwadza tą Tą blaszkę i po prostu jesteśmy w stanie to wyciągnąć. I taką kieszeń starą wyciągamy, bo może być tak, że nam ta stara nie będzie pasowała, prawda, do tego radia. Więc będziemy zakładać nową, skoro jest w zestawie, to już wpasowywujemy i wybieramy sobie te elementy, które tu są, te blaszki takie do wygięcia. Wybieramy sobie, którą możemy sobie zagiąć, żeby to radio nam się trzymało. No teraz, wcześniej to bardziej chodziło o kradzież jakąś, a teraz to bardziej chodzi o to, żeby nie latało. Bo takie radio za 70 zł, chociaż 70 zł też szkoda, prawda? No i dobra, tu sobie podegniemy, żeby ono w miarę się... Ale wyginałem. No i od dołu jeszcze. No i ta blaszka nam już się trzyma sztywno, więc jak wsuniemy radio, też zerwijmy ten blister. No i podpinamy. Oczywiście ciężko jest podpiąć odwrotnie, chociaż jakby się postarał, to może by coś tam wcisnął przez przypadek, bo jest różnica w ułożeniu tego ząbka. O, jest, mamy głośnikowy, antenę wpinamy, tu już wzmacniacz antenowy wpinamy, no i wpinamy ten przewód nasz, który nam pełni rolę zasilenia. O, coś tam piknęło. O, na razie nie będę wsuwał do końca i do momentu, kiedy nie przekręcę stacyjki, nam to radio nie powinno się włączyć. Zobaczmy, może pierwsze włączenie musi odbyć się tak. O, już nam działa i gaśnie. No i okej, czyli mamy wszystko w porządku, więc nawet mi się łączy z telefonem, odpala od razu Janosika. Także jak tylko wyłączę, to powinien mi się Janosik też wyłączyć.
Tak, zamyka się. Czyli też można takie rzeczy sobie tu poustawiać, bo on tylko, zresztą jak włączę, podgłoszę. O, Bluetooth Connected. Pani powiedziała, więc nawet szybko wyłapuje. I dobra, przyciszymy, żeby nas tutaj nie zbanowali za spamy. Więc wszystko nam działa. Mogę wsunąć sobie radio tak, żeby ono już tam było zablokowane. O, ale coś tu nie chce załapać. No, ale myślę, że załapie. O, już. Załapało, czyli nic na siłę, prawda? Mamy podpięte radio, możemy sobie tu już działać. No akurat tu takie tanie. Trochę, powiem wam, za jasno świeci, znaczy za ciemno świeci mi ten ekran, ale kto wie, może to jest kwestia ustawienia. Więc już wiecie mniej więcej, jak to wszystko poustawiać sobie mniej więcej, jak przeanalizować, który przewód do czego służy, jak zasilanie poprowadzić. No i w sumie to by było na tyle. No i jeszcze tak na zakończenie wam dodam, żebyście, przypomnę, o może tak, bo już wspominałem o tym, zwracajcie uwagę, jak jest schemat rozpisany, tam zazwyczaj tu jest akurat ładnie, na co niektórych jest troszkę gorzej napisane, no ale ogólnie głównie chodzi o to zasilanie, żeby nam tą pamięć podtrzymywało, bo czasem są też takie szybko złączki, że można po prostu rozpiąć, przełączyć i wtedy mamy odwrotnie zasilanie podpięte. Także to by było na tyle. Oczywiście standardowo zapraszam do komentowania, lajkowania, no i do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie trzymajcie się. Cześć!